Cześć, dzień dobry, z tej strony Ciastko. Dzisiaj jesteśmy po raz kolejny na Hide and Seeku, tylko tym razem w pełnym składzie. Witam wszystkich tutaj zgromadzonych, siema.
Siemano.
Cześć.
Cześć, ciasteczko, cześć, cześć.
Dzisiaj jesteśmy w Białymstoku na Szkolnej 17, czyli Pevora bardziej rejony. Mapka myślę, że będzie mega fajna. Dobra, Pevor, możesz resetować i chowajcie się.
Ej, ale jak po raz kolejny, jak ja grałem ostatnio z rok temu może hide and seeka.
A kiedy hide and seek na ten...
No to właśnie, no to teraz musisz, Michał...
A kiedy na urzędniczej będzie hide and seek?
Na urzędniczej nie wiem, jak ktoś zrobi, to będzie.
Zrobią, zrobią.
Zrobią, zrobią.
Kurde.
Oczywiście łapeczkę w górę proszę zostawić tutaj, kanał chłopaków są w opisie. I subika też polecam zostawić.
Of course.
Patrzcie, jak ja mam tutaj noże.
Kurde, spadłem.
O, te będą noże do wygrania.
No.
Jak coś, jak chcecie wziąć udział w tym konkursiku, to w poprzedni film proszę wejść.
Ciastko to ma noże do wygrania,
Gdzie on
No.
nie?
wychodzi? Za ile on wychodzi, bo nie wiem.
Nie wiem też.
Też nie wiem.
Gdzieś pewnie niedługo.
Podejrzewam, że o 7.
O 6:30.
O 6 z kurami.
Nie, aż tak to może nie.
O 6:30 to ten, wiesz co jest.
<laughs>
6:30.
Nie, o 7 wychodzi. No to po 3 czy po 4 minuty? Po 3 chyba, co?
No, po trzy, to teraz więcej osób jest, to będzie łatwiej znaleźć.
Po 3 minuty dla ciasteczka, a reszta po 3,5 niech ma.
Dobra.
Są jakieś kampy, panowie?
No oczywiście, no.
Nie, nie ma.
Wyszedł, no.
Knury uwolnione.
No. <laughs> Ciastko wybiegł. Ej, może ustalmy, że minutę dla retarda można wziąć, jak nikogo nie znajdziesz.
Dobra, dobra, dobra.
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 Bo często jest tak, że Blackus sobie bierze, jak znalazł dwóch już.
O kurwa, jak tu major jest, major normalnie na tym.
<laughs> Ale wychwycił to wychwycił.
No zawsze kurwa oszukiwał przecież.
No.
Biorę minutę dla retarda, biorę minutę dla retarda i biegnie tam. O,
Przyznajcie
A, biega
Ciustek.
się, czy teleporcika ktoś jakiegoś znalazł?
tutaj.
No wszyscy.
No, znaleźliśmy, a co?
Wszyscy są w teleportach.
No to zajebiście.
Dobra, dostałem tego flesza i smoka na ucieczkę.
A, ja też.
No, drzwi ktoś otworzył. Słyszałeś?
Nie, nie, nie.
Ciustek.
Nie, ja tu otwieram cały czas.
Ciekawe, co to ciasteczko wymyśli, no ciekawe.
Ciężka mapa, ciężko.
Nic.
Ciężko tutaj kogoś znaleźć.
Ja my w ogóle po 200 HP mamy, to łatwiej uciekać będzie.
Tak.
No to ciastko musi się postarać.
Ej, co to za jakieś... Co to za jakieś oszustwa tutaj na hide and seeku?
Nie oszustwa, tylko wiesz, trudniej jest trochę, tak?
Gdzie jest knur?
W domku.
Ej.
W domku biedne małe knurzysko się schowało.
Tutaj no żadnych kamp nie widzę.
Ciastko, wiem, że mi nie uwierzysz, ale w domku nikogo nie ma.
On u Konona w chacie jest jak coś.
Konora?
Tak.
A do której szukamy w ogóle?
No ciastko... Czekaj, o 7 wyszedł.
O 7 wyszedł, to do czwartej.
Do czwartej.
No ciastko do trzeciej.
Do trzeciej ciastko ma, do trzeciej, no.
No do trzeciej, serio, do trzeciej, bo...
No jak no, na każdego minuta, nie? To do trzeciej.
Dobra.
<coughs> Sorki.
Pisze Białystok, widzisz, Ciustek?
No widziałem, widziałem.
Uhuhu.
Tylko...
Ciustek, gdzie jesteś?
Wiesz co? Nie wiem, chodzę sobie po dworze na razie.
No bo Murzyn.
No i już po zarabianiu.
No.
No bo Konon serio mieszka na Szkolnej.
<laughs>
A ten hide and seek się nazywa Szkolna
A co, jak się mówi
A, no
17.
murzyn, to jest po zarabianiu?
tak, no tak.
Tak.
Się wypika.
Nie?
Co?
Proszę tak nie robić, Michał.
Please on monetization.
No, tylko białe pionki.
Ale Graczola głos już wychwyciło i tak.
<laughs> Ej, no nie mogę tutaj serio nikogo znaleźć. Ta mapa...
No wiemy, no.
To Pevor na pewno tutaj ugra, bo to Pevora mapa jest.
Czemu moja mapa?
Z Białegostoku.
No bo to z twojego ten...
A wiecie, dlaczego masno w kominiarkach chodzi, nie? Czy nie wiecie?
Ta.
Nie wiemy.
Nie.
<laughs> Bo jak YouTube wychwyci Rafona, to blokują kanał.
No,
<laughs>
No w
<laughs> to
Serio?
sumie tak, no.
nie
<laughs>
Serio mówię.
wiedzieliście o tym?
Haha!
Serio, bez beki.
Ej, serio, tutaj nic nie ma.
No jak, ja widzę auto, widzę dom.
Znaczy, no w sensie ja też widzę wszystko, tylko...
Bo jesteś w Białymstoku, to kurwa co ma być?
No właśnie, ta, tutaj nie ma żadnych kamp, kurwa, nie? W Białymstoku nie ma kamp.
Nie ma kampa, ale jakoś nikogo nie znalazłeś jeszcze,
Nie ma kamp, no.
No bo...
Do czwartej czy do trzeciej?
Ciustek.
Do trzeciej, tak?
No trzeciej, no.
To trzecie niech będzie, bo tutaj jest...
No nie ma kampa, ciastko nad nikogo nie widział, nie no.
No nie widziałem, serio.
Hit.
Jeden teleport znalazłem jakiś
Nigdy nie było łatwiej.
To znaczy, że są kampy, skoro nikogo nie widziałeś.
przypadkowy. No niby tak.
No 50 sekund, Ciustek.
Tylko on wokół domku biega.
No tak, widzisz. W szoku jest.
Ale wy jesteście w domku czy poza?
Tak.
No mówię ci, w domku nikogo nie ma.
Ja jestem w domku, ale nie powiem ci którym.
Nie wiem, to może jeden z domku.
No natural jest, na drugim końcu, na końcu ulicy jak dojdziesz to tam.
Dojdziesz na drugi koniec, to jest Pevor i Dygas.
W tym domku nikogo nie ma, ciustek.
<laughs>
Fajnie.
Na końcu ulicy ci powiedziałem.
Natuśka, podskocz.
Ła.
O, ładnie, ładny fleszyk tam
No, skoczyłem, skoczyłem.
Dobra, to ty, dobra.
Dostał jeszcze tam na Jonesu.
Dobra, no to będzie minus, idę tam.
Na końcu ulicy. Możesz wziąć minutę dla retarda jeszcze.
Już, aha.
No.
Bo nikogo nie znalazłeś, bierzesz? I ci podpowiedziałem, gdzie jest.
Biorę, biorę, będę minus 2
Dobra.
Ale musisz napisać na Facebooku, jestem retardem na prywatnym profilu.
najwyżej.
Nie, na czacie.
Nie no, trzeba wymyślić, bo jak bierzesz minutę retardem, co to jest za frajer, kurwa, trzeba coś.
Nie, no -1 dostajesz wtedy.
<laughs> Nie, za -1 jest.
A, za -1 jest minuta dla retarda.
Jak nie znajdzie oczywiście, no.
Znaczy jak nikogo nie znajdziesz, to masz na przykład, bo jak nikogo nie znajdziesz, masz -1, nie? Bierzesz minutę dla retarda, dalej nikogo nie znajdziesz, to masz -2.
-2.
A.
Czyli standardzik, ciastko będzie minusem w tym odcinku, tak?
No będę, nie moja mapka po prostu.
Kurwa, przez przypadek wyszedłem z gry prawie.
<laughs>
Ej, no serio, tu nikogo nie ma.
Ciastko.
Na końcu ulicy powiedziałem ci, tak?
No to jestem tutaj z jednej strony.
No.
A to -1 za podpowiadanie masz, Damian, czy?
Nie. Wiesz, ale on nikogo nie znalazł i co, no to co za podpowiedź? Czy ja sprzedałem kogoś? Ale on nie jest pod... Jezu, no to jest rak, no.
No
Dobra, no nic.
A dwa punkty, bo jak znajdziesz wszystkich, nie?
jest, jest.
Nie, znaczy punkt gratis, bo jak znajdziesz wszystkich?
Tak.
No.
I punkt, i jak ostatni przeżyjesz, to dwa punkty, nie jeden, tak?
Tak.
Ale ja powiedziałem Ciastkowi tak, on był w domku na końcu ulicy.
Dokładnie, Michał.
Ja mówię, tu nikogo nie ma, no, na końcu ulicy drugiej strony. I on dalej w tym domku szuka tutaj. Teraz pobiegł dopiero, ale już koniec czasu.
No teraz jakiś teleport wlazłem, ale dobra,
Dobra.
No to -2 masz.
no.
Ja pójdę szukać.
No nic, no niestety. Unlucky totalne.
Podlicz, podlicz, ja idę.
Nie, dobra.
Co nie, co nie?
Dobra, ale jak się wycwanił, że na drugiej idzie.
Podlicz punkty. Jak wycwanił się?
Nie, widzowie sobie podliczą, nie?
No wycwanił się, wycwanił.
Bo mi się nie chce stać.
Też.
PNMG1, ciastko -2, okej.
Kto szuka już? Już Damian?
Tak, ja.
No i on znajdzie wszystkich, bo to jest takie pecisko, nie?
Nie, no co, czemu znajdę wszystkich? Wiesz, gdzie ja byłem? Ja byłem na drzewie, na teleportów to nie znam.
Ja też byłem na drzewie.
<laughs> No właśnie. Ja spróbuję ciastka znaleźć. Może pobiję rekord minusowych punktów.
Minusów?
No.
Dawaj, dawaj, dawno już nie było jakiegoś totalnego minusa tutaj.
Ale lipa.
No jest lipa, co?
Nie wiem, czy to będzie dobry pomysł.
Panowie, co się dzieje?
No problem jest, problem kurwa jest, wiesz?
Nie ma kampy?
Nie ma, nie ma.
No nie ma, nie ma. No ale to nie dziwne, no w Białymstoku ciężko cokolwiek znaleźć, więc...
Ciastko!
No.
Kurwa, ale odezwał się Ciastko z tego, nie?
No właśnie chciałem to mówić.
Knury uwolniona, wychodzi.
Z Lublina.
To nie pochlebaj mi aż tak bardzo, graczu. Nie z Lublina.
Co to za bałwan? A to ciastko.
Leży na utkanej.
A, bo tryhard.
Ja, no bo teraz to cisza, skupienie.
No, skupionka, skupionka. Natura blisko mnie gdzieś tutaj krąży.
Kto na utkanej?
Utka dziura tam ciutka.
Wszyscy obsrani, bo pan Damian, kurwa, patrz.
No. Bardzo dobrze.
Uhuhu.
No, biega, biega, biega.
O!
O, natural już na dziąsło dostaje.
Ta.
<laughs>
Oj, Blakus, Blakus.
Biegłem sobie i najechałem celownikiem przypadkiem na Blackusa i wyświetlił się nick jego.
A gdzie on w krzakach był, czy gdzie?
<laughs> Nie, w jakiejś skrzynce.
Biedny Blakus, tak nie powinno być.
No, już wiedziałem, że zginę i tak. Jak ty tam wlazłeś, ciustek, powiedz mi.
No nie interesuj się.
Czy coś mi tu pokazało się? Jak tam wejść?
Coś mu się pokazało się coś już.
Nie wiem, jak tam wejść, ty.
No nie wchodź.
No i bardzo dobrze.
Gdzie nie muszę, tam nie wchodzę.
Ta.
Inspektor Gadżet.
<laughs>
<laughs>
Dobra, na filuku trzeba sobie pojeździć chwilkę.
Ta, pojeździ.
Sprzedaj kogoś.
A czym pojeździć?
Na free looku.
Kogo w domku nie ma, tyle mogę ci powiedzieć.
W domku nie ma ich, tak?
No i po co mu tak mówisz?
Dobra.
I po co mu tak mówisz?
Właśnie, po co tak robisz, natural?
A do domku trzeba spierdalać.
Ja taką najgorszą kampę, a Pevor tutaj pewnie przylezie, bo...
Łe!
No tak! Jakie pecisko jedne. Ty znałeś tą kampę, czy nie?
Witam. No graczol tam był w poprzedniej, widziałem jak biegł.
Kurwa.
<laughs>
Bo ją chyba też znał.
No to się nie da.
Nie, to natural, tobie to amat też, niechcący po prostu.
Ta, no, niechcący.
Wcale nie jest taka prosta ta mapa.
No nie jest, nie jest.
Trochę jest.
O, Rysiek!
Ej, no co jest?
<laughs> Ej, oddałeś mi, nie, co?
No ciosa dostałeś.
Minus punkt. No co ty oddajesz mi?
No, mogę.
Jak stąd wyjść teraz?
Nie da się.
Nie da się?
Nie, drabiną, drabiną.
Jak ty tam wlazłeś w ogóle?
Tam przeskakujesz sobie chyba.
Okej.
A jak znajdziesz kogoś, zabrać tyle retarda, nie?
No nie, już nie mogę, no. Zostało mi ile? Półtora minuty, tak? O kurde, ciastko.
Znajdzie wszystkich tryhard jebany.
<laughs>
Chłop sąsiada swojego znalazł na zdjęciu i ten... Coś gada.
Michała nie ma w domku, tak?
Nie mogę ci
Nie.
Na białym stoku jest teleport, tak klikniesz sobie.
powiedzieć.
Wiem, bo tam się tepłem do kogoś wcześniej.
Serio, jak w niego klikałem, nie było.
Nie, nie ma, nie ma, nie ma, w chuja wali.
<laughs>
No i jak zawsze, nie?
Nie wiem, ciasko, musiałeś a gdybyś nie pierdolił jakimś teleporcie zajebany, to by mnie pewnie nie znalazł, bo by tu nie wszedł, kurwa.
No jak on tu chodził przecież?
No chodził, ale nie wszedł ani razu.
Idę szukać, idę szukać.
Kurwa, debil, no.
Ta, moja wina wszystko.
No jebany debil, no.
-1, ciastko,
Moja
Nie no,
-1.
wina.
kurwa, ale powiedz, Damian, nie tak w sumie nie chodziłeś tam, w ogóle nie myślę, żeby tam pójść w tamto miejsce, nie?
Ale on był obok tego białego stoku przecież.
No ja tam klikałem, klikałem, ale ja nie chciałem tam w sumie zostać, chciałem gdzieś pójść indziej, no.
Był, ale podszedł. No kurwa, no bo musiał pójść i pierdolić, kurwa. Ja zobaczymy, ja się teraz podłożę i zobaczymy, kurwa. No nie wiem, kurwa, ale ten fioletowy samochód jest chujowy i se zobacz, drzwi się otwierają, kurwa. No kurwa, no. Zjebał mi grę, kurwa.
No, <laughs> przejebane.
Tak to jest, kurwa.
Dobra, podliczyłem.
Bo boli go dupa, że wygrywałem dużo hide and seeków. Nie da mi wrócić do formy.
Boli, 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 wiesz, Michał.
Polak pierdolony. Polak i w dodatku cebulak.
Kto zaraz szuka?
Ja.
Pan z lasu.
Ej, też macie spadki w bysy? Czy
Nie.
Panie.
nie macie? No to mi się pierdoli komputer.
Pevor 6 punktów.
No, to beka jest, nie?
Udało się, udało się, no.
Niestety wziął mi jeden punkt po drodze.
O, ho, ho, co tu ciasteczko znalazł?
O! O!
No i dobra, i siedzę tu do końca tego.
Co znalazłeś? Co znalazłeś? Ciustek. Pucnij się.
Teleportos.
Teleporto znalazł.
Szkoda, że nie na ten, szkoda, że nie na Pevora, ale... Nie ma tragedii tutaj. Może na zero wyjdę.
A ktoś dikajem strzela.
O, biega, biega se tam.
Blacku, chcesz tego tipa?
Co? No, no, dawaj, dawaj.
Patrz na radar.
Oho, ho.
Gadasz w necie, jesteś konfidentem, wypierdalaj.
<laughs> Pevor właśnie, kurwa. Krótko tam dyga z nim.
Ja tam weź do tego kaszuba.
Kaszuba.
A on nie jest przypadkiem tam, gdzie ja byłem?
No jest, jest.
A zamkniesz mordę?
<laughs>
<laughs> Ej, Ciastko drugi raz sprzedaje, co jest?
Nie sprzedaję.
Jak wejść do tego kaszuba?
Ty, co on tu kręci w ogóle? Jaka małpa jebana.
Makaron na uszy. O, o! Dobrze, wazon.
Zwierzę.
O, teraz to już naturalnie masz tego podjazdu już. Didę spalił.
Dostałeś flasza na mordę?
Zgubił cię, zgubił pościg, wazon.
Gubił.
No.
Ale porobił dygas na łeb.
Ładnie.
<laughs>
Dziecko.
Jak na tym, jak na krewetce do teleporta już nie ma już tropu.
Dzieciak jebany. Na krewetce. <laughs> Sorki, Blackus, sorki.
A bo to nie był flash, bo ja ci decoya rzuciłem, kurwa.
O.
Skakał mi tam z drzewa i tyle, nie? Co za Blackus jeden.
Kurwa, no. Gdzie
A?
A zgubiłeś się w smoku, czy nie?
spierdoliłeś? Nie.
Nie?
Gdzie on jest?
Ja nie wiem, ja go nie widzę.
Szukający? Nie wiem, gdzie Natuśka jest.
Gdzie to Afryka? A, nie można.
Na słuch gra, cicho.
Widzisz, Blakus, widzisz.
Dobra, pierdolę. No wiem, że widzę, ale nie wiem, jak tam do ciebie dojść niestety.
A to nie do mnie.
Do ciebie, do ciebie.
No nie da się przez okno, natural. Zabite dechami okna, nie da się.
Ciężka mapa.
No ciężka, ciężka mapa. No bo na początku, bo ciężko znaleźć.
No bo nie ma.
Doskocz natural do mnie, chodź.
Łupka dziurę.
Utkaj dziurę w fajansie.
Dygas by tylko zirytował <laughs> tym uciekaniem.
<laughs>
Kurwa!
<laughs>
Nie pamiętałem, które to było.
<laughs>
Jeszcze sam se flasha na ryj rzucił, no to jest geniusz jakiś, kurwa.
To ja mu rzuciłem naturalowi.
Przecież to on uciekł, ty psie! Jezus!
Gdzie nie muszę, tam nie włażę.
<laughs> Kurwa, graczu, ale dałeś się teraz porobić go.
Jeszcze nie.
<laughs>
<laughs>
Pa jak Dzideusza tam palą.
Graczol, 35 sekund!
No gruczyk!
Wiem, wiem.
I znowu do CPK.
<laughs>
<laughs>
Nie.
Oj, oj, oj.
Kurwa!
<laughs> Dzidę mu spalił. <laughs> Jak ty to, Michał, zrobiłeś?
Jak kozak jebany.
No i teraz naturalek będzie zirytowany.
O Boże, co ty
Aj.
Złapał.
zrobiłeś?
Ale kurwa zrobiłem cię ładnie, nie?
Ale odjebałeś, Michał.
Nie, ale wiesz co, ja bym się nie widział w ogóle, bo ja zapomniałem, gdzie była ta dziura w ścianie, kurwa.
Znaczy tam był teleport.
Ale mogłeś uciekać, a czekałeś na niego, aż on do ciebie
Koniec.
Tak.
podejdzie.
Kurwa, 3 sekundy.
Ale nie, no mógł sobie minutę wziąć, jak cię gonił.
Dobra, już. Jeden punkt mam, tak?
Ja.
Ta.
Kurde no, ale że ty gaz... Najgorzej mnie Dygas zdenerwował, nie? Najbardziej.
Rysiek co za kampa.
Ale co ty masz do tego dygasa, człowieku?
Wiedziałem, że...
Kto szuka?
Gdzie się schowałeś tutaj?
Digidongo?
Co?
Gdzie się schowałeś, jak biegłeś
Czy ja?
A widzisz mnie, czy nie widzisz?
tutaj?
Dobra, to ja pójdę.
Pewnie, masz iść.
O, czekaj, bo już źle napisałem tutaj wcześniej.
Ja sobie wbiegłem tutaj, skoczyłem tutaj, potem zrobiłem kółko, znowu skoczyłem tutaj i sobie poszedłem tam do auta.
Aha. Dobra, dobra, ja wiedziałem, że tam jest teleport, a tak to biegłem za tobą.
Nie wiem, ja już się cieszyłem, bo tak ładnie bym porobił.
Graczol 0. Ja mam -1. Natural, ty jednego znalazłeś, tak?
Mhm. Ładny.
Ja -1, nie?
Ty?
Nie, chyba nie.
Zero chyba masz.
Bo byłem jedyny znaleziony.
Nie, czekaj, bo coś mi się popierdoliło w tym, kurwa.
A za tą rundę to tak.
Wyjebane.
Nie wiem, ciasko i umiejętność liczenia, kurwa.
A to nawet nie, że jedyny, nie?
Chuj, mam 0.
Tylko pierwszy wystarczy.
Nie, bo źle coś wpisałem wcześniej. Wpisałem dwóch mistrzów, kurwa, i nie wiem, kto ile miał wcześniej.
No, a ja nie mam 0, kurwa, downie chyba punktów, nie?
Ty, co ty kurwa, co ty mi punkty zabierasz, pajacu jebany?
Nie wiem, wyjebane, widzowie podliczą, bo ja nie umiem liczyć,
Nie wiem, to jest, kurwa...
Jebany kretyn, kurwa.
<laughs> Widzowie podliczą.
ja nie umiem liczyć.
Ja żadnego minusa nie miałem, więc kurwa, co ty mi pierdolisz, że tutaj jest 0 punktów, kurwa.
Ciastko, weź sobie kalkulator następnym razem i tyle.
No to natural, no to natural.
Ja mam jeden punkt i tyle.
O, Konona znalazłem.
Kurwa, on wychodzi już. A ja kampy nie mam.
No ja też.
Kurwa, knur uwolniony.
Jest big problem, panowie.
Tak?
Czemu?
<laughs> No, bo mam kampę chujową.
No nie.
Ja te...
No dobra, ale chociaż tyle.
<laughs> Wazon pierwszy znaleziony.
Beka.
To ty ile miałeś wcześniej punktów? Natural i Miszczu? Bo wy mi się pojebaliście.
Miałem 0, znalazłem jednego, to mam jeden, tak?
Dobra.
Ja miałem dwa albo ileś tam.
No ale tu wiesz, tu jest komisja hide and seekowa, to wszystko będzie wyjaśnione. Na pewno Pevor ma 7. Ja mam -1.
No kurde, Blacku się dika rzuciłem, sorry.
<laughs> Michał na utkanej. Na shifcie pewnie po mapie tam.
No a co mam powiedzieć? Tak.
<laughs>
Krąży, krąży na shifcie, na bank.
Też tak robiłem, dopóki Dygas mnie zirytował ucieczką.
<laughs>
Nie wiem, ja go nie widzę w ogóle.
Biedny ten natural taki zirytowany chodzi teraz.
Kurwa, otwiera?
O, biega, biega coś.
Biega, no. O.
Pevor, nie?
Idź stąd, Michał, nie wejdziesz tu.
Ja mi się wydaje, że nie ma co na niego
O.
marnować czasu. O, wskoczyłem se, kurwa, widzę ładnie.
Dobra.
Kurwa, nie, zostaw mnie!
<laughs>
<laughs> Dobrze, Misiek,
Kurwa mać, wiedziałem, że on tu wejdzie. Nie miałem kampy.
Wyczaił.
dobrze.
Co mi zostało jeszcze?
Nie miałem kampy, ale pokazałem ci się na radarze, czy tak sprawdziłeś tako?
Pokazać się na radarze.
No tak myślałem właśnie.
Ale i tak bym to sprawdził.
U, Natural znalazł kampę na tym,
Gdzie?
na Freelooku.
<laughs>
A jak?
<laughs> O, właśnie Natural.
Ja tam chyba byłem wcześniej, czy nie?
<laughs>
<laughs>
Pa jak Michał go na łeb robi, patrz, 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 patrz. <laughs>
On mnie pizga, kurwa.
Kurde, Michał jakie tutaj zrobił place'y życia.
No
Po co mówiłeś o tej kampie?
Ale on już wszedł akurat tutaj.
On...
Szczerze? To mi to podpowiedziało, kurwa.
No wiadomo, że
Bo
O, no.
podpowiedział.
ten ciastko sprzedaje co rundę, pajac zajebany.
Dobra, to sprzedałem, to teraz...
Nie, bo ja wiedziałem, że zawsze w narożnikach są jakieś platformy na Freeloku, to wy na bank jest gdzieś, kurwa, w ziemi.
No ale akurat byłeś w tym miejscu idealnie.
Ciastko kasztaniakiem.
No sprzedałem, to sprzedałem, na chuj drążyć temat.
Już miejscówę pewnie zmienił, kurwa, 3 razy, nie?
No.
Nie.
No Pevora ciężko, ciężko.
Jak wlazłem na drzewo, no to musiałem zmienić, no tam już łatwo wejść.
Tak, bo tak.
Nie mogłem TPK znaleźć żadnego.
Ale Michał ładny, ładny.
No.
3 kile.
Ktoś jeszcze nie szuka, czy ten?
Miszczu.
Idę siku.
Mistrz jeszcze.
Ja szukałem wszystkich, znalazłem, nie pamiętacie?
Nie, nie pamiętam.
Tak, wszystkich?
Gdzie jest w ogóle res, z którego się wychodzi?
No.
Już koniec, po czasie.
A, bo tu jest jeszcze wejście, tak? A na drzewo se wlazłeś.
No, drugie.
To byłem w stanie tu wejść? A, kurwa. Pewnie dwa też tak zrobiłeś pewnie, nie?
Tak. No.
Chyba coś takiego jest. A jak nie, to mnie poprawcie.
Dobra, jebać, to nie na mój movement, kurwa, gówna. No ale prawie wszystkich, nie?
Co tam się drze?
Nie było źle. Jak Pevora nie znalazłem tylko Pevora, to ciężko. Bo on zawsze ucieka, albo kombinuje, albo kurwa jest takie miejsce, że movementem trzeba wejść.
Pewora ciężko.
Dobra, going.
Czy ty gaz szuka, nie?
Dawaj, mistrzu.
Da, jeszcze Giorgio de Gassino.
Nie, nie, Dygas już nie szuka, przestań.
Ta, Don Dygason tak zwany.
Patusieńko, patusieńko.
Ach.
To się Dygas wszystkich znajdzie.
Ta, ja czuję, że kurwa nikogo.
On już wyczaił kampy.
Ja się tam powiem, wysmaram się, kurwa.
Ja nie wiem, gdzie jest ten resp, kurwa, na przystanku?
Kurwa. Kurwa, zjebałem.
Ulala. Nice.
Ja wychodzę o 7, nie?
Mhm.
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 Ciastko weź. Co ty tu włazisz? Powiedz.
Ciastko, weź!
<laughs>
No kurde, kampy nie mam, no.
Dobra.
Czego ty tam ciastko szukasz, powiedz mi?
Tragedia.
Ten jak na pierwsza w tą bramę.
Ta.
Może wyjdę szybciej, jak ją rozpierdolę.
No może ta.
O kurwa, ależ to z kampa.
Co tam się drzecie, kurwa, ty?
A to ekwan chyba.
A, to w sumie zapomniałem, że jeszcze tego animala macie w chacie.
Gdzie jesteś, kurwa? Gdzie jesteś?
Myślałem, że natural się drze na początku.
Nie, nie.
Kampeczka znaleziona, to elegancko.
Jak piąteczkę.
Kampeczka.
Idź stąd, mistrzu.
Idź stąd.
Czemu?
Ja już uciekam stąd.
Ty jebana ruro, a czemu uciekłeś? Ty nie masz zakaz uciekania, człowieku.
A widziałeś, jak uciekam?
Oczywiście, że tak.
Nie.
Oczywiście, że nie.
Nie, nie widziałeś.
Widziałem cię na radarze.
Oj, Pevor, Pevor, fajna kampunia.
No dobra, przez chwilę.
Fajna kampunia.
Koks.
<laughs> Też tam bywałem.
Co?
Też tam bywałem.
Co? Jak bywałeś?
No, no.
A to nie jest tak łatwo wejść.
Ej. Ja potrzebuję noclipa.
No nie jest, nie jest.
Nie.
Nie potrzebuję. Tak, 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 potrzebuję.
Chcesz no klipa?
No kurwa, zablokowałem się w kanapie pierdolonej.
Wymusza, za wymuszanie.
Dobra,
No.
No to wyłącz.
mogę tu stać, kurwa, do końca rundy.
No to odpal se, wyleć i wyłącz od razu.
No, Dixon.
No już, już, kurwa jebane. Miecie. Nie chcą dać, kurwa, no klipa Grzegorzowi. Straciłem 20 sekund.
No to 20 sekund ci tam doliczymy, tak?
To se dolicz sobie Dygas.
Doliczymy.
Pevor dzisiaj chyba rekordowa ilość punktów.
Nie rzucaj do mnie.
Chociaż nie, w sumie Pevor wtedy plus 2 powinien dostać, to on ma ten. To Pevor ma już...
Nie wiesz już ile ma, nie?
No bo widzowie podliczą.
Przyznaj to i tyle.
Nie,
Ciastko, weź przestań,
Przyznaj.
Pevor ma 9, Pevor ma 9 już.
pójdę podlicząc.
<laughs>
Pevor 9 już nachapał.
Ciastko na kartce sobie możesz zapisywać następnym razem albo coś.
No, albo nie wiem, kurwa, kalkulator sobie znajdź w telefonie.
Dobra.
W telefonie.
Nie no, po prostu wiesz, zaproszę tutaj osobę i będzie liczyła tutaj, nie? Dodatkowo jeszcze.
Jest, ale na...
Mamy, kurwa.
Ciastko to stara kurwa!
<laughs> Ja pierdolę, te...
A już, już.
<laughs> Ja pierdolę, co za imbecylu spierdolony.
<laughs>
<laughs>
Michał poszedł na fajkę.
Nie.
<laughs>
Nie, Michał plemiona sprawdzał.
No mnie?
Znalazł się, no.
Nie, pizdą, byłem pizdą odwrócony, wiesz?
Minimalizował grę.
A gdzie miałem uciec tam?
Michał na bank plemiona sprawdzał, patrzył, czy ktoś nie atakuje.
Twoja stara jest na plemionach, kurwa, weź mnie nie wkurwiaj nawet.
Jak wejść do tego...
A Blackus jest tam gdzie natural.
Jak wejść do Natuski?
Blakus jest tam się natural.
No, Ciastko wie, ciastko.
<laughs>
Znaczy, <laughs> ciastko tam był wcześniej.
Ale co,
O, był.
No.
taki teleport na środku drogi? Na górze?
Tak. Powiedz mistrzowi.
To nie powiem, nie powiem, bo sam siebie sprzedam, kurwa.
No jak? Zresztą nie. A, no to jak znajdziesz ciastko, znajdziesz naturala.
A jak znajdziesz białą dziurę w domku, to znajdziesz też kogoś.
<laughs> Ja bym tej białej dziury poszukał, wiesz, żeby Pevorowi życie uprzykrzyć.
No ta, bo mu to zmieni, kurwa, ma 10 punktów, naprawdę mu to zmieni.
Nie, no do mnie nie wejdzie.
Nie, 9, nie 10, nie obrażaj. A Natural, jak ty tą kampę wyczaiłeś?
Przez przypadek, wiesz? Totalny przypadek.
A. To idę do ciebie w takim razie.
Co tam dyga działa teraz.
<laughs>
Co on tam kmini? Dziury szuka, czy...
Nie jest tam tak ciężko wejść, aż bez przesady. <laughs>
Zablokował się. <laughs>
Jak nie jest ciężko wejść?
To nie jest.
No nie jest, nie jest.
Nie no, znalazł mnie. Kurde.
Chyba drzwi ten używać,
Ta, drzwi trzeba było odpalić.
a mi zamykał pajac.
<laughs>
<laughs> No Rysiek jest na dachu, koniec, no.
Dobra, koniec chyba, nie?
Koniec, no.
A jeszcze 20 sekund masz. A, no tak.
No właśnie już minęły.
Już minęło.
W sumie tak, racja.
Jala Natuśka. No nie napierdalaj mnie.
Dobra. To Peworek wygrał hide and Seeka z ilością punktów 9. Graczol miał drugie miejsce, a później to już same minusy. Dobra, to było na tyle.
Chyba ty jesteś minusem.
To było na tyle. Kanał chłopaków są w opisie, zostawcie łapeczkę w górę i trzymajcie się, widzimy się w kolejnych filmach. Cześć, siemano.
No,
Elo.
Nara.
siemanko.
Nara.